Moi drodzy widzowie, z tej strony Kmonter, witam was na kanale Kmonter. E, Dzisiaj mamy trzeci odcinek z prawdziwego życia w Robloxie. Na wstępie proszę cię o zostawienie łapy w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby się kolejne filmy z tej serii nie ominęły i przede wszystkim wbijania Discorda, do którego link znajdziesz w opisie. Widzowie, gra została nasza wypuszczona, dostała już je, jed, jednego update'a, zabrakło mi słowa. I dzisiaj pierwsze, co musimy zrobić, to pojechać na y, to prawo jazdy zdać.
Okej.
To chodź, idziemy.
Szybciej. Nie mam czasu.
Spoko. Dobra, już dojeżdżamy.
Gdzie to było?
Tutaj, tutaj.
Tylko... Tu chyba. To twoje.
Chyba to to? Na pewno to auto, bo coś mi się wydaje, że wątpię. Bardziej bym
Ja mam prawo jazdy dawać.
ten... Ja na test przyszłem. Byłem umówiony na test.
Witam, witam. E, na prawo jazdy zdawanie.
Tak.
To do tego białego auta zapraszam.
O, wyglądało właśnie, jakbym miał tym jeździć.
Spokojnie, lepsze mamy. Znaczy gorsze.
Yy, mo- można otworzyć?
E, a, dobra, zapomniałem.
To auto ma chyba, proszę pana, jakąś awarię.
Dobrze, to ma jakąś awarię, to proszę do tego czerwonego.
No. Proszę wsiadać. I dobrze, gdzie najpierw jechać?
Dobrze, więc najpierw proszę przygotować pojazd do jazdy, włączyć światła, przetestować kierunkowskazy. Jeżeli wszystko działa, proszę jechać na lewo od razu. Pros- dalej prosto.
Proste chyba też było, tak?
No tak. E, tutaj będziemy skręcali na lewo.
O, tak.
Uuu, coś ci się chyba nie udało.
O kurde, jeszcze policja.
Cóż.
Dobra, nie, nie było żadnego zatrzymania. Jedź dalej.
Gdzie dalej?
Tutaj skręcamy na prawo. Dalej prosto.
Gdzie dalej?
Prosto dalej. Ja cię, żeby na zakręcie wyprzedzać, co ci ludzie sobie wyobrażają. Prosto dalej.
Gdzie?
Chyba jakieś wyścigi uliczne są organizowane. Tutaj na prawo.
Też mi się tak wydaje.
Dalej prosto.
Kurde. Oni to chyba prawo jazdy w chipsach wygrali.
No, pan powinno być. Na światłach będziemy skręcali w lewo.
A już wjechałem.
No i na prawo.
I tutaj...
I proszę zaparkować na wprost.
Kurde, strzelaniny jakieś.
No, do policji. Dobrze, no to zaliczam panu test i chodź, niech pan ze mną pójdzie do budynku, bo tu chyba coś niebezpieczne się zaczyna robić.
Chyba...
Dobrze, więc proszę tutaj usiąść, ja idę panu przygotować się, e, no, prawo jazdy.
Widzę, że takie... To już u was normalne, no, normalne.
Tak.
Siema, siema, siema.
Siema.
E, Nie wnikaj tutaj.
Oto pańskie prawo jazdy.
Ty Zadar nie jest odpowiednim człowiekiem.
Dziękuję bardzo. Dobra. Ju- Już, już idę.
Y,
No.
E,
y, y, nic nie widzisz.
dobra, chodźmy teraz do salonu aut.
Y, możemy. Chodź, chodź, chodź.
Co tam się działo, mam pytanie.
E, no niestety zadarł z tymi osobami policji.
No dobra.
Niestety korump, korump.
Dobra. Nie wiem, czy powinieneś mieć broń.
Oj, nie legit.
W sumie jesteśmy w Ameryce, to.
No i licencję mam przy okazji.
Dzień dobry.
Witam.
Witam bardzo. Hmm. Patrzmy na to auto.
Czy mogę w czymś państwu pomóc?
Kurde. Tak, jakieś najtańsze auto.
U, to nie mamy tutaj na magazynie, ale to zadzwonię, żeby po- przywieźli tutaj, bo jest na razie na próbnej jeździe, więc proszę tak z pół godziny poczekać.
Tu jest chyba najtańsze. To jest.
Dobrze. Musimy poczekać pół godziny, bo dostawy mają.
Mhm.
Chodź za ten czas tutaj poczekalni do biura.
No to taki. Ej, chodź tu policjant na róg, chodź tu na róg.
Dobra.
Dobrze, pojazd już został przywieziony. Proszę za mną.
No właśnie, właśnie już miałem mówić, że strasznie długo to trwa.
A, te jazdy próbne. Musieli jeszcze pojeździć gdzieś do sklepu, zabrali się. Ciężko z tymi ludźmi. O ten e, biały Fordzik.
O, bardzo ładny.
Oczywiście dostępna każda kolorystyka.
Ile kosztuje? Ile kosztuje?
E, dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca. Kurde, trochę mi brakuje.
To można na kredyt wziąć.
A mo można na raty, można na raty od razu z kredytem?
Oczywiście, że tak. Będzie to, będą to cztery raty około.
A nie, wolałbym bardziej pięć po pięćset.
No to dobrze, to niech będzie po pięćset. To zapraszam do kasy.
Dobrze.
Jaki jeszcze by pan chciał kolor pojazdu?
Ym, Chyba czerwony.
To dobrze, załatwimy, żeby był czerwony. A więc tak, na raty. Czy za rat?
Tak, na pięć rat po pięćset złotych.
Czerwony. Dobrze. To wszystko załatwione. Pojazd za chwilę będzie tutaj przywieziony.
Proszę pójść do poczekalni albo coś, się zadzwonimy do pana.
Dobrze. Dobrze, i od razu jeszcze... Albo, do- albo dobra, już nie trzeba tego kredytu, ja go sam ogarnę.
Okej.
Do widzenia.
Dobra. E, no, pański pojazd już jest e, przywieziony, na parkingu stoi czerwony.
O, dziękuję bardzo, to ja już do niego pójdę. Ja mogę jeszcze dostać już kluczyki?
A, dobra. Proszę, to pańskie kluczyki.
I pierwszą ratę od razu płacę, proszę bardzo.
Okej.
Do widzenia.
To wpisuję. Do widzenia, miłej jazdy.
Mhm.
Podjadę tą furką gdzieś. Poczekam na mojego kolega. Widzę, że policja pod przykrywką. Tu poczekam na niego.
Siema, o!
O, siema. Trochę auto mi zarysowałeś nowe.
Spokojnie.
Dobra sprawa jest, musimy po,
Ty, podjedź trochę.
po kredyt musimy.
Dobra, siadaj szybko. Siadaj szybko, bo tu wypadki na mieście.
Dobra, to nie będę ryzykować moją bry- mojej bryki.
Cześć, dziesięć osób zginęło już. A jest dopiero pierwszy dzień tygodnia.
Kurde. Chyba już powinienem wejść.
Chodź, kolejkę ci zająłem.
No dobra, dzięki. Widzę, że tutaj nikogo nie ma. O, przyszedł w końcu. Dzień, dzień dobry, ja bym chciał y, kredyt na dwa tysiące.
Dobry dzień. Poproszę dowód.
Proszę bardzo.
Dobrze. Już sprawdzam.
I dam znać, kiedy go spłacę.
E, dwa tysiące złotych. Dobrze, to ja pójdę zobaczyć, czy mamy taką, no raczej mamy taką kwotę.
Czekaj chwilę, bo ja mam tu do załatwienia coś.
E, dobrze. E, już mogę panu dać te pieniądze.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dobra, to gdzie teraz?
Po, daj mi moją furkę. Chcę, chcę jeszcze zobaczyć, czy wszystko z nią dobrze.
Masz.
Kurde, ładna ta moja bryczka, taka trochę jakby stara, ale jara. Jak, jak to mówi się, stara, ale jara. Dobra, jedziemy. Źle pojechałem. Kurde, nie, nie wiem jakim cudem zdałem na to prawo jazdy. Dobra. Te, tego nie było. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, ja, ja tu już wyjechałem. Dobra. Tędy. Dobrze. Śledzi mnie, czy co? Nie wiem, sprawdzę od niczego. Znam pewien trik. Kurde, zignorowałem znak stop. Dobrze, że tu policji nie było. No, śledzi mnie. Powinienem to zgłosić na policję. Muszę pojechać tam. No. Powinienem to zrobić szybko. Ej, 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 ej! Co, co robisz? Kurde! To jest jakiś psychol, uciekam od niego! Dobra, szybko! Czemu nie mogę gazować?
Kurde, mam to gdzieś.
Nie.
Kurde, nie no, trzeba było zainwestować w lepszą brykę. O,
Jak jeździsz?
a,
O!
co robisz? A,
Co ty robisz? Zajechałeś mi drogę.
ty mnie śledzisz w ogóle. Dzwoń po karetkę.
Nie. Ach, moja ręka.
Auto mi zepsułeś.
Ty we mnie wjechałeś.
Ty wjechałeś. To była twoja wina.
Nie.
Wesołego aleluja w więzieniu.
No zobaczymy.
Pomocy! Pani policjancie, to on się we mnie... Ech, proszę mi pomóc.
Stój, zat- zatrzymaj się.
Proszę się nie ruszać. Co pana boli?
Nie wiem, nie czuję.
Halo?
Nie czuję.
Gdzie pan dostał? Czy coś? Jakoś tak? Gdzie pan tu oberwał?